Witam serdecznie. Dzień dobry. W te wtorkowe do południa. Dla tych z Państwa, którzy słuchają mnie dokładnie, to było takie nagranie introwertyk, ekstrawertyk. Tak? I na końcu, tak przy końcu, już powiedziałam, że uciekła mi pewna kwestia. Więc ja tylko to <laughs> uzupełnię, że tą kwestią to było to, że tak do porównania Albert Einstein był ekstrawertykiem, a Immanuel Kant był introwertykiem. Ale to nie jest temat dzisiejszego wideo. Dzisiaj chciałam poruszyć temat błogosławieństwa i przekleństwa. Bert Hellinger, tak czasami, może tak nawet dość często wspominam pana Hellingera. Pan Hellinger w książce Porządki Miłości. Książka Porządki Miłości jest spisana na podstawie warsztatów, które prowadził Hellinger. I Hellinger ogólnie jest twórcą ustawień systemowych, tak? I Hellinger właśnie powiedział do uczestników, że mamy w życiu błogosławieństwo, czyli to jest to, co dostajemy od naszych rodziców, tak? Nie chcę tutaj teraz wchodzić jakby w szczegóły, bo tu może być pewne poruszenie, bo ktoś powie, a moja mama to taka była, a mój tato to taki był, jakie to tam błogosławieństwo. Nie będę rozwijała tego tematu, bo to nie jest temat dzisiejszego nagrania. Ale błogosławieństwo to jest to wszystko, co nam się w życiu dobrze wiedzie, powodzi się nam, tak? Jesteśmy szczęśliwi, czyli jesteśmy w takim stanie błogosławieństwa, tak? Czyli szczęścia, obfitości, dobrostanu. Oczywiście Hellinger to tam jeszcze bardziej rozwija, ale jest druga część. Jest też przekleństwo. I wbrew pozorom, jak ktoś właśnie żyje w takiej nieświadomości, to może nie wiedzieć i dzieje się w jego życiu dużo niedobrych rzeczy. Są jakieś trudności, bez przerwy coś dzieje się źle, tak? Jedna sprawa się jakoś tam załatwi, potem i non-stop są jakieś trudności. I Hellinger to tam właśnie tłumaczy, że Czyjaś zła wola, czyjaś zła wola. Jak ktoś nam źle życzy, nienawidzi nas. Są tacy ludzie, którzy mają bardzo dużo nienawiści w sercu. Bardzo dużo nienawiści w sercu. I potem jak na przykład spotka osobę, która jest pogodna, która ma w sobie ten spokój ducha, która się uśmiecha, to wręcz aż jest wkurzające dla takiej osoby. Po prostu wibracyjnie jest nie do zniesienia. Tak, tak to nie mam takiego przyrządu do trzymania <laughs> telefonu i czasami mi się telefon obsunie. Także <laughs> przepraszam za chwilowy taki dyskomfort. I można tak po prostu komuś jakby utrudnić życie właśnie w taki sposób. Hellinger, on właśnie mówił to tam, tłumaczył, żeby po prostu na to zwrócić uwagę. Bo pytanie, no ale jak my teraz możemy się zabezpieczyć, tak? No bo jednak dużo jest takiej no, złej woli, tak, na świecie. Jest też takie powiedzenie, że trawa u sąsiada jest bardziej zielona. Proszę Państwa, trawa u sąsiada zawsze będzie zielona, bo się patrzy pod kątem, także nie ma co się tutaj denerwować, że trawa u sąsiada jest bardziej zielona, ona zawsze będzie bardziej zielona. A sąsiad będzie myślał, że twoja trawa jest bardziej zielona. Ale ogólnie w czym rzecz? Jak się przed tym obronić? Jak obronić duszę? Tak? Jak obronić duszę przed działaniem takim niefajnym innych ludzi? Okazuje się, że błogosławieństwo właśnie. Jeżeli ty życzysz ludziom dobrze, jeżeli ty nie zazdrościsz, nie zawiścisz, wszystkim potrafisz wybaczać, tak? Czyli jak na przykład wieczorem kładę się spać, to wybaczam wszystkim i wszystkim dobrze życzę. Bo zobacz, na czym polega wybaczenie? To nie chodzi o to, że ty masz do kogoś przyjść i nie wiem, powiedzieć, nie wiem, wybaczam, czy wybacz mi, czy cokolwiek. To jest akt w sercu. Co ci szkodzi? Wybaczyć. Ciebie to nic nie kosztuje. A sobie ulżysz. I Okazuje się, że taka życzliwość, tak? Że pomimo tego, że ktoś mi źle życzy, ja tylko czekaj, aż jej się noga powinie. Albo jeszcze coś innego. Bo czasami jest takie złudne myślenie, a ja tu nie mam wrogów, ja tu taka fajna jestem, fajny jestem, jacy tam wrogowie? Proszę Państwa, nic bardziej mylnego. To jest normalne, zawsze będziemy mieć ludzi, którzy nam źle życzą. A może sobie tędy pójdę. Albo dobra, tędy. Nie, jednak tędy. Zawsze, zawsze tak będzie. Ludzie różnie się zachowują. Różnie się zachowują. I żeby się zabezpieczyć, to po prostu życz innym dobrze. A szczególnie tym, co ci źle życzą. Dzisiaj jest piękna pogoda, jest cieplutko, taki spontan. Wybierz się po pracy gdzieś nad wodę. Albo tak po prostu. Pooddychaj. Może pracujesz ciężko na budowie. Może budujesz drogi. A może jesteś takim świetnym fachowcem i <clears throat> kładziesz ludziom kafelki, gładzie. No. A może jesteś panią, która pracuje w sklepie? Zostaw tych klientów i idź na spacer. Dzisiaj jest tak pięknie. Jedź nad wodę. Taki spontan. Pooddychaj. Zobacz, jakie życie jest piękne. Poczuj. Tak? I pamiętaj, jest błogosławieństwo i jest przekleństwo. No. Tak to mamy. Ja myślę, że to będzie tyle. Nie chcę po prostu, żeby moje nagrania były zbyt długie. Bo to ma być dopiero preludium. Jakiś wstęp. Taka prezentacja, taka wizytówka. Bardzo lubię takie głębokie rozmowy, wiesz, o życiu. O różnych innych fajnych rzeczach. Także to by było na tyle. Było mi jak zwykle niezmiernie miło. A może tak po pracy pójść do kwiaciarni, kupić żonie kwiatka. Tak, tak bez okazji.
No. Albo jak mąż przyjdzie z pracy, zapytaj się, jak tam w pracy. Doceń go za coś. Zobaczysz, powie, o, to jakaś zmiana, co ta moja żona dzisiaj taka inna. Fajne to jest, życie jest fajne. <laughs> Ojejku. A ja tak sobie tutaj w kółko spaceruję <laughs> i trochę przeciągam, ale już nie, już po prostu będziemy kończyć. Także było mi jak zwykle niezmiernie miło i do następnego nagrania. Pa!